W ślad za tą uchwałą jest następna uchwała związana ze zmianą uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej. Tym projektem uchwały również zajmowała się Komisja Finansowo-Gospodarcza. Bardzo proszę pana przewodniczącego Młodzińskiego o...
Komisja Finansowo-Gospodarcza pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Dziękuję.
To dzisiaj była jeszcze dzisiaj zmieniająca, czyli dzisiaj przedłożyli jeszcze zmieniającą. Dzisiaj wszyscy rozdali, wszyscy dostali. To jest to, co była na komisji, a dzisiaj złożyli to.
Pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, głosujemy nad projektem uchwały. Kto z Państwa jest za, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. 18 głosów za. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o podniesienie ręki do góry. 1. Kto z Państwa się wstrzymał? Proszę o podniesienie ręki do góry, przyciśnięcie przycisku. 0. Uchwała została